Przetarg na szpitalny oddział ratunkowy.
Inwestycje musimy zrealizować do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Kampania wyborcza.
Formacja Prawa i Sprawiedliwości jest jedna.
Swoją drużynę do Rady Miasta zaprezentował również Władysław Bieda.
Radni przeciwni L G D z Myślenic.
Nie możemy zgodzić się z tymi działaniami, które zmierzają do utracenia tej kwoty.
U państwa się toczy jakaś kłótnia polityczna.
Monika Antosz-Grodzicka, zapraszam na informacje. Ogłoszono przetarg na rozbudowę i modernizację szpitalnego oddziału ratunkowego w Limanowej. Termin składania ofert mija dwudziestego marca. Na realizację tej inwestycji placówka zarezerwowała siedemnaście milionów sześćset tysięcy złotych.
Jedyne, co dzisiaj możemy powiedzieć na sto procent, to jest to, że my inwestycje musimy zrealizować do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czyli mamy na to prawie dwa lata, no już tutaj z wyłączeniem dwóch miesięcy. Przetarg pewnie też troszeczkę potrwa.
To ma być kompleksowa przebudowa szpitalnego oddziału ratunkowego w Limanowej.
Ogłosiliśmy postępowanie przetargowe, mając już wszystko, to znaczy mając pełną dokumentację przetargową, no i przede wszystkim mając finansowanie.
Podzielona na dwa etapy inwestycja obejmie wybudowanie dwóch nowych kondygnacji bezpośrednio sąsiadujących z obecnym oddziałem szpitalnego oddziału ratunkowego. Natomiast drugi przewiduje przebudowę istniejących pomieszczeń oddziału, które nastąpi dopiero po uruchomieniu nowej części. Wykonawca ma również przebudować fragment wewnętrznej drogi pożarowej, a także zmodernizować istniejącą infrastrukturę.
Przeniesiemy obecnie funkcjonujący oddział właśnie do tej nowej części, tak żeby ten S O R mógł cały czas funkcjonować. I drugim etapem jest właśnie modernizacja istniejącego obecnie S O R-u, czyli również jakby generalny remont tego oddziału w tej części, również odbiór tej części i dopiero złożenie tych dwóch elementów, a więc tej nowo wybudowanej części, jak również zmodernizowanej starej części, da nam duży, nowoczesny oddział szpitalny.
Szpital na to zadanie zabezpieczył kwotę siedemnastu milionów sześciuset tysięcy złotych. Środki na ten cel placówka pozyskała z programu Polski Ład.
Mamy oczywiście dokumentację tak opracowaną i długo nad tym pracowaliśmy, żeby właśnie Ta inwestycja była realizowana bez wyłączania funkcjonowania S O R-u. Jeżeli oczywiście trzeba będzie, również na wykonawcy ciąży obowiązek zorganizowania dodatkowych kontenerów, dodatkowych obiektów, które przeniosą na czas modernizacji tego oddziału przyjmowanie pacjentów jakby poza tą częścią stacjonarną tutaj szpitala. Tak jak mówię, no jest to w miarę według nas przemyślane, ułożone, żeby ten oddział szpitalny funkcjonował ciągiem, bez zakłóceń. No rzeczywistość pewnie pokaże, czy nam się to uda, ale będziemy chcieli dokładnie tak to zrobić.
Termin składania ofert upływa dwudziestego marca.
Rozpoczęła się kampania wyborcza. Komitety skupiły swoją aktywność na prezentacji kandydatów w mediach społecznościowych. Pierwszy tydzień przedwyborczej batalii podsumował Józef Budacz.
Już wszystko wiadomo, kto z kim i dlaczego. Kierunek obrany i można ubiegać się o głosy wyborców. Mowa oczywiście o wyborach samorządowych. Kampania ruszyła. Póki co jest ona najbardziej widoczna w internecie, gdzie kandydujący, a także komitety, czy to do rad gmin, miast, a także powiatu, prezentują swoich kandydatów.
Bardziej jestem wśród mieszkańców, na drogach, w szkołach, wśród wydarzeń, mniej w mediach społecznościowych.
Jesteście z nami wielką drużyną, tak aby się zaprezentować, przedstawić i do wyborów.
Prawo i Sprawiedliwość oficjalnie rozpoczęło kampanię do wyborów samorządowych w powiecie limanowskim. W poniedziałek w karczmie Matras zaprezentowano najpierw kandydatów do Sejmiku Małopolskiego. O zaufanie wyborców powalczą Justyna Łabuz, sekretarz gminy Niedźwiedź, a także Grzegorz Biedroń, obecny radny Sejmiku Małopolskiego.
Ja w tej chwili zachęcam Państwa, by zapoznać się też z naszym programem, by też mm, patrzeć na kandydatów.
Czesław Kawalec to jedynka z okręgu numer pięć, a więc Dobrej i Jodłownika. Podczas swojego wystąpienia i prezentacji kandydatów mówił o pojawiającej się w przestrzeni publicznej informacji na temat startu w wyborach osób, które tłumaczą swoim wyborcom, że startują z Prawa i Sprawiedliwości listy numer dwa, podszywając się w ten sposób pod szyld ugrupowania. Dlatego o komentarz w tej sprawie poprosiliśmy Arkadiusza Mularczyka, szefa struktur Prawa i Sprawiedliwości na Sądecczyźnie.
Jest to generalnie przykre, że ludzie, którzy otrzymali funkcję w samorządzie, funkcję starosty, wicestarosty, czerpali z tego tytułu określone korzyści, bo po pierwsze byli w zarządzie powiatu, ale później też mieli możliwość korzystania ze środków naszego rządu. Dzisiaj idą pod swoimi komitetami, jeszcze mówią, że startują z PiSu. Nie, oni startują ze swoich komitetów.
Formacja Prawa i Sprawiedliwości jest jedna i muszą brać odpowiedzialność za start ze swoich komitetów. Nie było tutaj między nami żadnych rozmów przed wyborami i chcę powiedzieć jasno, że komitet PiSu na ziemi limanowskiej jest tylko jeden. Co oczywiście nie zmienia faktu, że szanujemy wszystkich i, po, i poglądy, i działania, natomiast trzeba powiedzieć jasno, że Prawo i Sprawiedliwość wystawia tylko jeden komitet i to jest ten komitet, który dzisiaj właśnie tutaj prezentowaliśmy.
Ja to się też wcześniej już widziałem.
A naszą redakcję odwiedził Mateusz Wroński-Tusik, kandyduje do Rady Powiatu z Komitetu Wspólny Powiat.
Bo Tusik for, for you, ja mówię taki palcem pokazuję, nie krzyżyk, tylko czwórkę chciałem pokazać. For, taka gra słów, Tusik dla ciebie, a for, wiadomo, że cztery po angielsku.
Swoją drużynę do Rady Miasta zaprezentował również Władysław Bieda. To sprawdzeni ludzie, którzy mają pomóc urzędującemu burmistrzowi w walce o reelekcję, a także później wspólne rządzenie.
Decyzja jest po Państwa stronie. W czasie wyborów to od Państwa głosów zależy zarówno wybór burmistrza miasta, jak i wybór poszczególnych radnych rady, ale jest bardzo ważną rzeczą, żeby jednak była w Radzie zgoda, bo wtedy ta praca dużo lepiej się układa.
Programu burmistrz nie ogłosił, zrobi to podczas kolejnego internetowego czatu. Zapewne w tym tygodniu większość kandydatów i komitetów wyborczych uchylą rąbka tajemnicy co do założeń, celów, a także pomysłu na sprawowanie władzy. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.
Radni Mszany Dolnej głosowali przeciwko przystąpieniu samorządu do L G D Ziemia Myślenicka. Natomiast wcześniej Rady Gmin Niedźwiedź i Mszana Dolna podjęły odmienne uchwały.
Radni miejscy Mszany Dolnej zdecydowali o nieprzystąpieniu samorządu do lokalnej grupy działania Ziemi Myślenickiej.
Proszę Państwa, głosowało piętnastu radnych, cztery głosy za, jedenaście głosów przeciw. Uchwała nie wchodzi w życie.
My nie złamaliśmy żadnego prawa, nie zrobiliśmy żadnych e, e, karalnych rzeczy e, i no, a niestety musimy się mierzyć właśnie z różnymi zarzutami, które są e, po to powoływane, żeby państwo wpłynąć na państwa decyzje.
Decyzja, jaką podjęli rajcy, poprzedziła ponadgodzinna dyskusja. Wcześniej swoje zdanie na ten temat wyrazili oni sami, przedstawiciele lokalnej grupy działania Pięknej Ziemi Gorczańskiej, lokalnej grupy działania Między Dalinem a Gościbią, jak również lokalnej grupy działania Ziemi Myślenickiej, a także burmistrz Myślenic Jarosław Szlachetka.
Występując do Państwa, tak jak powiedziałem, mówię to jako reprezentant tych samorządowców, którzy też nie mogą się zgodzić i nie godzą się na to, aby przez nieroztropność czy przez działania, które są podejmowane od początku tego roku, nasi mieszkańcy, mówię to nasi, patrząc na obszar wszystkich jedenastu gmin, także miasta Mszana Dolna, także gminy Mszana, chociaż Mszana już się przyłączyła, ale jeszcze chociażby gminy Wiśniowa, która jeszcze nie podjęła tej decyzji, Nie możemy zgodzić się z tymi działaniami, które zmierzają do utracenia tej kwoty. I tutaj z panem radnym Matogą nie zgodzę się, panie radny.
Nieroztropnością było, państwa nieroztropnością, podejmowanie decyzji poza wiedzą i poza plecami rad na poziomie burmistrzów i wójtów o tym, aby decydować się pisać strategię na teren Stowarzyszenia Piękna Ziemia Gorczańska. Myśmy państwa o to nie prosili, myśmy uważali, że stowarzyszenie działa dobrze. Dzisiaj się nas stawia pod murem i jak pan trafnie określił po tych wszystkich spotkaniach, które myśmy tutaj odbyli u nas i nie tylko u nas, z tego co widzimy, faktycznie u państwa się toczy jakaś kłótnia polityczna. Pan przed chwilą to powiedział.
Nikt na tej sali ze strony ziemi e, myślenickiej nie powiedział, że nie było nieprawidłowości, bo było tak, tak, tak. Ani do jednego zarzutu nikt się nie odniósł. Ja powiedziałem o zebraniu szesnastego czerwca, powiedziałem o obszarze, powiedziałem o stanie komisji, stanie składu zarządu. Nikt do tych rzeczy się nie odniósł, a przecież to można było wprost wyjaśnić.
Jeżeli nie będzie tutaj biura, które będzie codziennie dostępne dla mieszkańców na tym terenie, jeżeli nie będzie tutaj wykwalifikowanych pracowników, to mam dużą wątpliwość co do tego, jak będą przygotowane te wnioski i czy naprawdę wygrają w konkursie z, z wnioskami mieszkańców z Myślenic.
Tu nie chodzi o opinię prawną, tylko o jedną sytuację. Gdzie będą podejmowane decyzje w sprawie mieszkańców miasta Mszana Dolna? Czy u nas w Mszanie Dolnej, czy w odległych Myślenicach? Więcej się nie będę wypowiadał. Sprawę omawialiśmy szeroko na komisji. Właściwie myślę, że Państwo mają wyrobione zdanie i potrafią zadecydować tak, jak sumienie nakazuje. Uważam, że L G D ma duże szanse zostać w Mszanie. I tyle. Dziękuję bardzo.
Nie wiadomo, co teraz stanie się z lokalną grupą działania ziemi myślenickiej. W poprzednim tygodniu radni gminy Mszana Dolna oraz Niedźwiedzia głosowali za przystąpieniem do lokalnej grupy działania ziemi myślenickiej. Rozpoczęły się prace na osuwisku drogi krajowej dwadzieścia osiem w Kasinie Wielkiej. Pracownicy firmy realizującej inwestycje zerwali już zniszczoną warstwę nawierzchni asfaltu. Teraz zostanie wykonany proces gwoździowania w celu zwiększenia nośności podłoża i stabilizacji, a także stateczności skarpy drogi. To ważny proces, który pozwoli skutecznie realizować dalsze etapy tej inwestycji. siódmego marca podpisano umowę na modernizację czwartego odcinka linii kolejowej numer sto cztery z Chabówki do Nowego Sącza.
W ramach tej inwestycji powstanie najdłuższy tunel w Polsce, nie tylko kolejowy, ale także porównując to z tunelami drogowymi, mamy przed sobą historyczną inwestycję i mam nadzieję, że firma, która będzie realizowała tę inwestycję, jeszcze na przełomie tego roku Przekaże nam istotną informację dotyczącą uruchomienia tarczy.
Na odcinku Limanowa-Bocznica-Klęczany zmodernizowany i zelektryfikowany zostanie tor o długości przeszło dwunastu i pół kilometrów. Między miejscowościami Męcina a Mordarka zostanie wydrążony tunel o długości trzech kilometrów i sześciuset metrów. Zaplanowany w ramach inwestycji nowy tunel skróci czas przejazdu pociągiem do Nowego Sącza. Na wykonanie prac ujętych w kontrakcie wykonawca zadania będzie miał trzydzieści jeden miesięcy. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku pociągi pojadą nowym torem pomiędzy Limanową a Bocznicą Klęczany. Samorząd województwa małopolskiego otrzymał blisko dwadzieścia dwa miliony złotych na uruchomienie dodatkowych pięćdziesięciu linii autobusowych w ramach funduszu autobusowego. Pięć linii będzie przebiegało przez powiat limanowski, z Bochni do Limanowej, z Wieliczki przez Dobrą i Dobczyce również do Limanowej, z Myślenic przez Wiśniową do Mszany Dolnej oraz ten sam odcinek wydłużony o Koninki w gminie Niedźwiedź. Ostatnią dofinansowaną linią będzie połączenie z Wieliczki do Szczyrzyca przez Dobczyce. szesnastego marca w Limanowskim Domu Kultury odbędą się drugie targi zdrowej żywności.
Podwójne działanie, to znaczy w holu będziemy mieć ekspozycję dwudziestu pięciu wystawców.
Na wydarzenie zaprasza Marek Dudek.
Są to głównie lokalni rolnicy i lokalni producenci zdrowej żywności, mikrofirmy, ale produkujące żywność taką samą jak za czasów naszych rodziców, czy jeszcze jedno pokolenie wstecz. Na pewno będą wystawcy z, ze znakomitym chlebem. Będą wyroby wędliniarskie bez konserwantów, ale będą też na przykład orzechy laskowe, orzechy włoskie, będzie gama ziół, olejów tłoczonych na zimno, a więc wszystko to, co ma znaczenie dla naszego zdrowia. Druga część <clears throat> targów, która w zasadzie od godziny dwunastej będzie toczyła się równolegle, to jest panel dyskusyjno-edukacyjny, gdzie profesorowie Uniwersytetu Rolniczego z Krakowa będą mówili <clears throat> o roli lokalnej marki, o grupach producenckich, będą mówili o tym, że w tej chwili Uniwersytet Rolniczy ma jedno z najlepszych laboratoriów do badania jakości żywności i każdy rolnik może z tego skorzystać.
Organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Kulturalno-Oświatowe Ziemia Limanowska pod patronatem Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie przy współudziale Limanowskiego Domu Kultury. Zarząd Klubu Sportowego Harnaś w Tymbarku wraz z byłymi prezesami klubu oraz sympatykami piłki nożnej jest przeciwny przeprowadzeniu ścieżki rowerowej przez teren boiska rezerwowego. Będzie ona kosztowała blisko dwa miliony złotych i zostanie poprowadzona wzdłuż rzeki Łososiny z Tymbarku do Podłopienia o długości przeszło tysiąc sześćset metrów. Trasa przebiegu ścieżki doprowadzi do zawężenia boiska od strony rzeki na około osiem metrów. Klub nie zgadza się na takie rozwiązanie, a projekt ścieżki nie był konsultowany z zarządem klubu, do czego zobowiązuje umowa zawarta pomiędzy wójtem gminy Tymbark Pawłem Ptaszkiem a zarządem klubu, czytamy w skierowanym przez klub piśmie do wójta gminy. Jako zarząd będziemy skutecznie bronić istniejącej powierzchni wojska rezerwowego, a panu wójtowi życzymy, aby wszystkie inwestycje, które wykonuje, najpierw konsultował ze społeczeństwem, piszą działacze tymbarskiego klubu na swoim profilu facebookowym.
Gminny Ośrodek Kultury w Dobrej zorganizował warsztaty związane z tradycjami wielkanocnymi. Uczestnicy wykonali palmy z wykorzystaniem suszonych roślin, gałązek, bukszpanu i bibuły. Można było również podjąć próbę wykonania ze słomy stroju dziada śmiguśnego, charakterystycznego dla regionu dobrzańskiego. Tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.